Dzień dobry, moje kochane. Ja dzisiaj z tematem, który ciągle i ciągle do mnie wraca na szkoleniach, na warsztatach, na rozmowach z wami, na rozmowach z moimi znajomymi, z moimi przyjaciółkami, a mianowicie temat zachowań dziewczynki. I oczywiście wiecie, no, mm, jesteśmy pełnoletnie, <laughs> przynajmniej mamy dowód osobisty, ale zobaczcie, jak dużo, zobacz w sobie, jak dużo masz zachowań dziecka, jak dużo masz zachowań dziewczynki, która, no właśnie, która robi rzeczy, które psują nasze relacje, które przede wszystkim odbierają nam sprawczość, odbierają nam moc, odbierają nam poczucie własnej wartości, no bo jeżeli my reagujemy z dziecka, reagujemy czy wybuchem, czy fochem, czy obrażaniem się, my oczywiście zawsze potem będziemy się źle czuć. Więc to nie jest po to znowu, żeby teraz ja będę dorosłą, żeby znowu coś pokazać, coś udowodnić, żeby świat mnie <laughs> lubił, tylko dla siebie, żeby poczuć swoją sprawczość, żeby poczuć, że do licha ciężkiego ja jestem dzisiaj dorosła. I znowu dzisiaj miałam na sesję dziewczynę, która mówi, no tak, bo, bo to przez to, bo to moje dzieciństwo, bo to matka nie powinna tak się zachować, bo rodzice mi to robili, bo to mnie yy, tak ukształtowało. I gdy próbuję zabierać, no dobrze, ale co dzisiaj? Dzisiaj jesteś dorosła, co ty dzisiaj decydujesz? To znowu jest kontrargument, jest wymówkoza, no bo ja zostałam tak wychowana. No i wiecie, ja wtedy już nie mam na to zgody. To było trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat temu i my nadal używamy tego jako argumentu, no że ja czegoś nie robię, bo tak zostałam wychowana. Wiecie, ludzie są wychowywani w różnych domach, czasem mega destruk- destrukcyjnych, mega patologicznych. I czy to ma nas określać na całe życie? Czy to ma definiować naszą tożsamość dziś? Zobacz, używamy tego jako rodzaju wymówki do tego, żeby dziś, pięćdziesiąt czy czterdzieści lat później, nie robić pewnych rzeczy. Popatrz na to z boku. Popatrz na to ty, kobieto, tam po drugiej stronie. Zosiu, Mario, czy to, że ktoś ci powiedział czterdzieści lat temu, że jesteś do niczego, że e, nic z ciebie nie będzie, że jesteś tumanem, tłukiem. To są cytaty, to są cytaty z sesji, żeby było jasne, że żaden facet cię nie zechce. I nie powiedział to głos z nieba, Boga, objawienie, tylko twój ułomny, pełen słabości, pełen niedojrzałości twój rodzic, a ty dziś dalej tego słuchasz, dalej w to wierzysz? To jest o dorosłej, bo oczywiście ja się zajmuję traumami. Ja pracuję z dziewczynami, wchodzimy przez ustawienia, przez wizualizację, przez głęboką pracę, my te wzorce zmieniamy i ja tego nie umniejszam. Ja tego nie umniejszam, bo nasz system, nasze komórki mają w sobie ten stary ból, ten stary lęk, to poczucie odrzucenia, to poczucie ogromnej samotności. Tak, i my mamy się tym zająć. Natomiast bez tego drugiego kroku, czyli bez pójścia po ciebie dorosłą, tę, która powie, a won mi z tym, odrzucam ten stary syf, odrzucam to, czego mnie nauczono, to, jak mnie wychowywano, to, co mi wmówiono. Czyli zajmujemy się tym zranionym dzieckiem tak, z wielkim szacunkiem, z wielkim uznaniem, z empatią, z otwartym sercem, tak, i, i musimy pójść po siebie dorosłą, musimy zacząć uczyć się w ogóle, co to znaczy być dorosłą, żeby dobrze żyć, no bo dopóki my będziemy tylko w tym zranionym dziecku, to kto? Kto ma to zrobić? Kto ma stawiać granice? Kto ma iść do relacji jako dorosły? Kto ma sięgnąć po wymarzoną pracę, po wymarzone podróże? Kto ma napisać e-booka? Kto ma założyć firmę? To, co ja obserwuję, ja to też robiłam. To robią dzieci w ubraniu dorosłej. Dokładnie tak. Idziemy do relacji z facetem jako dziewczynki w przebraniu dorosłej. I na początku jeszcze się trzymamy, jest, tak, jesteśmy te kobiece, dorosłe i tak dalej, ale jak idzie <laughs> relacja dalej, to nagle się okazuje, że wyłazi ta głodna, żebrząca dziewczynka. Daj mi, daj mi, daj mi. I tu jest ten pierwszy punkt. Bo dzisiaj pięć zachowań małej dziewczynki, które zabierają ci moc, niszczą twoje poczucie wartości, niszczą twoje relacje, niszczą twoje przyjaźnie, związki i sprawiają, że czujesz się beznadziejnie. To pierwsze jest właśnie oczekiwania, czyli mamy w sobie tyle ran, mamy w sobie tyle tych traumatycznych doświadczeń i my jako dziewczynka, jeżeli nie ma dorosłej, my idziemy do świata, do związku z mężczyzną na przykład, z oczekiwaniem, że ktoś nam to wyrówna, zadośćuczyni. I poczuj teraz, bo my mówimy, mężczyźni są toksyczni, a bo oni to, bo tamto, sramto, owamto. Zobaczmy, jak toksyczne to jest dla nas, dla innych oczywiście też, ale dla nas. Jeżeli ja idę ze swoimi ranami i wymagam, bo tam pojawiają się wtedy oczekiwanie, to jest tak naprawdę wymaganie, to jest roszczenie, to jest żądanie, że teraz ktoś ma mi to uleczyć, moją wewnętrzną ranę, ma mi uleczyć facet tym, że będzie mi dawał ciągle uwagę, że będę, będzie mi mówił ciągle komplementy, że będzie mi udowadniał, jaka ja jestem ważna. Czyli to jest takie zdanie, które kiedyś mi się fajnie udało powiedzieć. Ten facet ma mi udowodnić, że ja jestem wartościowa. Bo ja mam ranę odrzucenia, bo ja mam ranę, jestem nie dość dobra, niewystarczająca. Teraz ktoś, najczęściej mężczyzna, ma mi teraz mi udowodnić i pokazać, że ja jestem wartościowa. Czyli jak on mi da uwagę, no to ja się lepiej poczuję. I zobaczcie, te wszystkie oczekiwania, to jest, to są te wymagania, roszczenia wobec innych ludzi. I poczuj teraz, jak ty się czujesz przy kimś, kto czegoś żąda od ciebie. Daj mi, daj, daj mi tu więcej. Da, dlaczego nie dzwonisz? Dlaczego nie piszesz? E, nasze matki często to robią, bo tam też jest mała dziewczynka, dokładnie. Tak? Dlaczego nie masz czasu się ze mną spotkać? Dlaczego mi nie pomogłaś? Dlaczego coś tam? Jest foch, jest obraza. My nie znosimy być z takimi ludźmi, ale same to robimy. Więc to jest pierwszy punkt, który będzie no, nas unieszczęśliwiał. Czyli te rany nasze i, i ból stary będzie skutkował tym, że my będziemy żądać od świata, od ludzi, my będziemy w takich ciągłych pretensjach i w oczekiwaniu, że jak ona się zmieni, jak on się inaczej zachowa, jak matka zacznie mi mówić dobre rzeczy, jak przyjaciółka będzie miała dla mnie czas, to ja się poczuję dobrze. Prawda. To jest nieprawda. Jeżeli tam jest zionąca ta dziura braku miłości, tej traumy, to tam można wrzucać, wrzucać. To są te wszystkie sytuacje. Przypomnij sobie, ktoś ci mówi komplement, ale ładnie wyglądasz, a ty mówisz nie, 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 mam brudne włosy, starą sukienkę, a w ogóle to jestem do dupy, tak?
Jak mamy niezaleczone rany, to, to, to tam jest dziura bez dna, studnia bez dna. Ludzie mogą nam mówić miłe rzeczy, ale my je będziemy tak przepuszczać przez siebie, one tam wpadają jak w czarnej dziurze i znikają. I im więcej mamy oczekiwań i żądań do innych ludzi, tym mamy gorsze relacje. Bo ludzie nie chcą. My nie, ludzie nam nie są nic winni. Tak samo my nie jesteśmy nikomu nic winne. Dorosły człowiek dba o siebie. I jeżeli w związku jest dwoje dorosłych ludzi, którzy każdy jest całością, każdy dba o swoje emocje, każdy dba o siebie, to mamy dopiero dojrzały związek. Ok? Dobra, druga rzecz. Czy pierwsze to oczekiwania, roszczenia, żądania dziewczynki. Druga rzecz, zasługiwanie. Och, jakie to moje, <laughs> jakie to moje dziewczyny. Żyłam tak przez czterdzieści lat, a i później też jeszcze tego dużo, coraz tego mniej, ale ciągle to zauważam. Zasługiwanie to z kolei, bo tak, oczekiwanie to jest dajcie mi, a tu z kolei jest ten wektor na zewnątrz, czyli z kolei ja pokażę, jaka jestem cudowna, jak, jak wam będę na każde zawołanie. Zobaczcie, jaka jestem fajna, jaka jestem rozumiejąca, jak ja po prostu rozumiem każde beznadziejne cudze zachowanie. On nie dzwoni, nie pisze, przyjaciółka zapomina, tak ludzie się zachowują wobec mnie, nie, nie, ale przecież jestem taka pełna zrozumienia. Ja pokażę, jak ja dam tej pomocy dużo, tego bycia przy kimś, że będę zawsze, tylko zadzwoń, ja ci nawet nie zadzwoń, nie musisz dzwonić, ja sczytam ci po prostu z twoich myśli, domyślę się, czego ty potrzebujesz i ja ci pomogę, ja ci załatwię, ja zawsze będę. To jest to samo, tylko jakby wektor jest, kierunek jest inny. Roszczeniowa chce do siebie, tu ja pokazuję, ale po co? Po co ja zasługuję? Po co ja pokazuję, jaka jestem fajna? Żeby ludzie mnie chcieli, żeby ludzie mnie docenili, żeby mnie kochali, żeby mnie akceptowali i to jest bardzo czasem schowane. Tak? Nawet tu pracując, ja się pokazuję, tak? Wychodzę do was i się pokazuję. I łapałam się kiedyś na takich momentach, kiedy ojejku, no y, y, ostatnio długo mnie nie było, nie robiłam żadnych filmów, muszę, muszę jakiś film zrobić, muszę zrobić live'a. Teraz się na tym łapię i mówię, dobra, okej, z tego poziomu, kochana, nie będziemy nic robić. Tak, ty dajesz, jak masz dużo, ty dajesz, jak chcesz się podzielić, jak chcesz wnieść wartość, ale nie z lęku, bo to jest, zasługiwanie jest zawsze z lęku.
Zapomną o mnie, nie pokażę się, muszę im pokazać, że jestem, jestem, patrzcie, jestem dla was, tak? I z tego miejsca nic dobrego nie przypłynie, ani w związkach, ani w przyjaźniach, ani w pracy. Bo ludzie czują gdzieś pod spodem ten lęk, to tę próbę, ja się tak postaram, żebyś mnie chciał, żebyś mnie chciała, żebyś mnie lubiła, żebyś słuchała moich filmów, tak? To nie jest dobre miejsce. Zas- pamiętaj, zasługiwanie jest zawsze z lęku. Ludzie, ludzie są istotami energetycznymi. Czy mają tego świadomość, czy nie. Ludzie czują energię. Czyli czy idziesz w związek, czy w relację, czy w pracy z lęku, zapomną o mnie, jak się nie pokażę, jak nie pomogę, jak nie będę na każde zawołanie, nie będą mnie chcieli. Ludzie wyczują tylko lęk. I wtedy na przykład mężczyzna, ja tak mu pokażę wszystko, jaka jestem wspaniała. Mężczyzna będzie się odsuwał, przyjaciółka będzie się odsuwać, bo my nie chcemy niańczyć zalęknionej dziewczynki. Jakkolwiek brutalnie to brzmi. Ok? Trzeci. Trzecie zachowanie dziewczynki, które jest nieznośne, które jest odbierające ci poczucie własnej wartości i stawiające cię zawsze niżej od innych. Tłumaczenie się. Ktoś mówi, ale dlaczego ty idziesz do tej szkoły? Dlaczego ty wyjeżdżasz w to miejsce? Dlaczego ty coś tam zrobiłaś? A dlaczego ty się tak ubrałaś, tak? A my zamiast powiedzieć, bo tak, bo tak zdecydowałam, to mówi dorosła, albo bo to jest moje, bo to jest dla mnie, bo mi się to podoba, kropka. To my mamy litanię tłumaczenia się. Tłumaczy się dziecko, tłumaczy się ktoś podległy, ktoś zależny, ktoś winny, no bo oczywiście dziewczynka pełna jest poczucia winy, nie? Więc my musimy wytłumaczyć nasze decyzje, nasze wybory, to, czy mamy na coś ochotę, czy nie mamy. My, to jest bardzo ważny sygnał, że jesteś w dziewczynce, jeżeli często się tłumaczysz. I pierwsze co, mówimy stop temu, w sobie. Stop. Nawet jak ty tutaj po prostu chce ci to aż wypaść z ciebie. Nie, mówisz, dobra, stop. I zajmujesz się oczywiście tym, ja tego uczę, uczymy się tego w klubie, do którego notabene jest dzisiaj ostatni dzień, kiedy można dołączyć. Można dołączyć na trzy miesiące, na sześć miesięcy lub na dwanaście. I dwa razy w miesiącu spotykamy się w klubie i rozmawiamy. To są takie warsztatowe spotkania o ważnych rzeczach, więc za, zapraszam, bo tylko raz na trzy miesiące można dołączyć, dopiero w czerwcu będzie można, więc zapraszam. Tutaj będzie pod filmem link, możesz skorzystać.
I tam w grupie uczymy się, bo kiedy my jesteśmy w grupie kobiet i widzimy, że my wszystkie mamy to samo, ten lęk przed odrzuceniem, że ktoś będzie niezadowolony, to nagle to staje się łatwiejsze, że my rozumiemy, skąd to płynie, że to jest wzorzec, że to nie jest tak, że tylko ty to masz, no bo nie, ja też to mam i miliony innych kobiet też to mają i można to przekroczyć razem, więc serdecznie cię zapraszam. Natomiast jeżeli masz tendencję do tłumaczenia, przede wszystkim mówisz stop, zabierasz się z tej sytuacji. Oddychasz, zajmujesz się swoją wewnętrzną dziewczynką, oczywiście jest, masz se różnych narzędzi, ale przede wszystkim musisz to sobie uświadomić. Z jakiej racji ty się tłumaczysz? Jesteś dorosłą kobietą. Z niczego się nie musisz tłumaczyć, z żadnych twoich wyborów. Tak nawet matce, tak nawet mężowi. Oczywiście ja nie mówię tu, że my będąc w związku, my nie negocjujemy, nie ustalamy pewnych rzeczy, ale z dorosłej. A wiecie, co kobiety mówią? E, to ja powiem mężowi, że jadę na spotkanie z koleżankami, a nie do ciebie na warsztat, bo on będzie niezadowolony. Tłumaczymy się, bo boimy się niezadowolenia innych i to jest sto procent dziecka. Co ci zrobi niezadowolenie innych? Co ci zrobi, że ktoś się obrazi? Co ci to zrobi? Umrzesz od tego? Padniesz trupem na miejscu? Dziecko się tego boi, bo miało kary, bo miało ciche dni, bo matka się obrażała, albo miało wrzaski, albo miało wręcz kary fizyczne. Poczuj to w sobie, poczuj to w ciele, że ty to niesiesz, to ci odpala. Ale w momencie, kiedy przechodzisz do dorosłej i sobie uświadamiasz, no okej, ale przecież ja nie jestem już małym dzieckiem. Nikt mnie nie ukarze. A to, że będzie niezadowolony, trudno, przeżyję. Zajmę się sobą, będę miała więcej czasu dla siebie. To uświadomienie jest kluczowe. Nie musisz się tłumaczyć, bo jesteś dorosła. Kropka. Bo tak, bo tak zdecydowałam, bo tak wybieram w moim życiu. Rozumiem, że masz inną opinię, ale dla mnie to jest ważne. Koniec, a nie po prostu litania tłumaczeń, dlaczego ty coś robisz, tak? Czwarty punkt. One oczywiście są wszystkie powiązane ze sobą. Czekajcie, łyka wody wezmę. I ten czwarty jest bardzo z tym związany. To wszystko wynika ze skupienia się na innych. Czyli czwarty punkt to jest zajmowanie się zachowaniami innych. Dlaczego on tak powiedział? Dlaczego ona tak zrobiła? Dzisiaj miałam dziewczynę na sesji, która po prostu dziewięćdziesiąt procent czasu opowiadała o tym, co ktoś.
Bo siostra mnie tak traktuje, bo matka jest niedobra, matka na mnie wrzeszczy, bo matka chce, bo matka mnie zmusza, bo mąż wymaga, bo dzieci mnie nie słuchają i opowiada o zachowaniach innych. To jest może niepopularne, to jest może zdanie, które gdzieś cię poruszy, bo ja to widzę u dziewczyn, które zaczynają drogę ze mną. Ale to jest kluczowe, no bez tego nie pójdziesz dalej, bez tego będziesz ciągle tym dzieckiem. Ludzie mają prawo robić, myśleć, zachowywać się wobec ciebie, jak im się żywnie podoba. Mogą mówić straszne rzeczy, mogą traktować cię źle, mogą robić cokolwiek. To jest ich odpowiedzialność. To jest ich ogródek. To jest o nich. Pytanie, co ty z tym zrobisz? Tylko że jeżeli twoja energia jest skupiona na tym, na opowieściach, bo oni to, bo oni tamto, bo ja jestem nikim, bo matka mnie umniejsza, to czy ty uważasz, że to cię uleczy? To skupienie się na zachowaniach innych cię uleczy? To wieczne rozkminianie, dlaczego twój partner cię źle traktuje albo jak powinien się zachować, a się nie zachowuje, czy to cię uleczy? Wreszcie zabierz tę energię tu na siebie. Trwonimy swoją energię, rozkminiając zachowania innych i ciągle obserwując, jak się zachowują. I nie mamy siły na swoje życie, nie mamy siły na zmianę, na rozwój, na nowe nawyki, na rzeczy, które są dla ciebie ważne. Nie mamy siły, jesteśmy wypalone. Większość kobiet, z którymi pracuję, są przemęczone, wypalone, nie mają siły na nic, ale ciągle zajmują się innymi, bo ci inni siedzą tu, wpuściłaś ich do swojej głowy. I ciągle z nimi prowadzisz wewnętrzne dyskusje. Teraz to ja bym jej powiedziała, albo jemu bym teraz powiedziała. I prowadzisz te dialogi. I jesteś wyczerpana. Zabierz tę energię na siebie. Skup się na tym, co ty, co dla ciebie ważne, czego potrzebujesz, jak możesz małymi krokami te wszystkie nawyki myślowe zmieniać. Jakie, jaką masz narrację, a nie ciągle powtarzamy bezmyślnie, bo ja jestem taka, bo ja jestem beznadziejna, bo ja jestem e, kozłem ofiarnym, bo, bo ja jestem, e, nikt mnie nie szanuje. I sobie mówisz to pięć razy dziennie, nikt mnie nie szanuje. No i Czy to powtarzanie cię leczy? Weź tę energię na siebie, na zmianę, na to, żeby najpierw to poczuć, a potem zacząć małymi kroczkami łapać się na wszystkich sytuacjach, kiedy ty pozwalasz przekraczać swoje granice. Pytanie, czy w ogóle wiesz, gdzie one są? Wiesz, gdzie masz granice? Wiesz, gdzie są te rzeczy, na które ty się nigdy nie zgodzisz? Nawet jak to będzie Brad Pitt? Masz takie rzeczy, które wiesz, że się nigdy nie zgodzisz? Ty siebie nie szanujesz, kochanie, a chcesz szacunku od innych, bo twoja energia nie jest na tobie, tylko jest na wszystkich innych i na zajmowaniu się ich zachowaniami. I mówienie im, jak oni się powinni zmienić. Zamiast wziąć tę energię na zmianę tu, na kształtowanie twojej wewnętrznej dorosłej, bo dziecko nie postawi granic. Dziecko nie, nie zabierze się z trudnych sytuacji. Dziecko jest podporządkowane. Dziecko jest zależne. Dziecko jest zależne emocjonalnie od humorów mamusi, tatusia, partnera, koleżanki w pracy. Dorosła nie. Ale dlatego, że energia dorosłej jest tu, a nie w cudzym ogródku. Okay? Piąta rzecz. Dopasowywanie się. Czyli znowu połączone to jest wszystko, tak? Sczytuję zachowania innych, to co mówią i próbuję dopasować się do tego, co ktoś lubi. I poczuj teraz, kochana, czy ty możesz czuć się wartościową osobą, jeżeli ty ciągle jesteś jak chorągiewka, która się dopasowuje, która nie wie, co jest dla ciebie ważne, bo spełniasz wymagania innych? Czy ty możesz siebie szanować? Jeżeli ty, ktoś mi opowiadał dosłownie wczoraj taką sytuację, że był gdzieś tam rodzina partnera, jakieś wstrętne, seksistowskie dowcipy, takie upokarzające bardzo kobiety i wszyscy uśmiech... <laughs> i wszyscy się śmiali. I, i, I ta osoba, z którą rozmawiam, to była jedyna osoba, która zareagowała i powiedziała, to nie jest fajne, nie podoba mi się to, to jest brak szacunku. No to oczywiście, znaczy nie oczywiście, ale akurat w tym przypadku usłyszała, oj, nie przesadzaj, to takie żarty. Nie!
Nie ma, jeżeli nie ma w tobie zgody na uprzedmiotawianie kobiet, na seksistowskie, ohydne dowcipy, bo niektóre są zabawne, okej, ale mówię już o takich, wiecie, obrzydliwych, to nieważne, gdzie jesteś, czy u męża, czy o królowej Wiktorii, czy u prezydenta, ty mówisz, nie mam na to zgody. I na przykład wychodzisz. To jest dorosła. Ale dziecko co zrobi? Dopasuje się. No dobra, wszyscy się śmieją, <laughs> to ja się też zaśmieję. Tylko do kogo tracisz za, zaufanie też oczywiście, ale do kogo tracisz szacunek wtedy? Do tych innych też pewnie. Ale najbardziej tracisz szacunek do siebie. I zobaczcie te wszystkie momenty, kiedy my chodzimy z gniewem, chodzimy ze złością, chodzimy z niezgodą przez długi czas po jakimś spotkaniu, to są często sytuacje, kiedy nie stanęłaś za sobą. Nie wyartykułowałaś, stąd tyle chorób tarczycy, Hashimoto, tarcza, tak, ochrona. Kiedy nie stanęłaś za sobą, nie powiedziałaś, nie zgadzam się. Ktoś przy tobie kogoś umniejszał, ktoś przy tobie umniejsza kobiety, dzieci, ktoś żartuje sobie z mniejszości, a ty milczysz, żeby się dopasować, żeby cię nikt nie odrzucił, żeby poczuć przynależność. Kochana, płacisz wtedy sobą, swoim szacunkiem do samej siebie. Nigdy nie będziesz mieć poczucia wartości, jak będziesz to robić. I to budowanie tej dorosłej w sobie, tej przynależności przede wszystkim do siebie, do moich wartości, do moich granic, do mojego dobrostanu i potrzeb, to jest dorosłość. Dziecko się zawsze będzie dopasowywało. Przypomnij sobie siebie z przedszkola, ze szkoły, była jakaś grupka, coś się nie podobało i dzieci się dopasowują. Dzieci się dopasowują, nie dorośli. I rozejrzyj się wokół, jak dużo osób to przebranie, przebrane dzieci w ubranka dorosłych. Nie powiem, bo będzie przykro, bo będzie niemiło, bo będzie niekomfortowo, bo się nie spodoba, bo ktoś będzie niezadowolony. To jest dziecko. Pięć. Mogłabym tak długo, ale pięć zachowań, takich najmocniejszych, takie, które ostatnio bardzo często widzę. I oczywiście warto nad tym pracować. Chodzi o to, żeby w sobie nowe nawyki i Zmieniać automatyczne reakcje, żeby nowe reakcje weszły ci w nawyk. Nawyk się buduje, kochana, to nie zdarzy się z dnia na dzień. Oczywiście robię to na różnych moich programach, możesz sobie popatrzeć na moją stronę, jest klub, jest akademia, jest program Flow roczny, akademia półroczna, są przeróżne programy. Możesz poszukać gdzie indziej, natomiast pamiętaj o jednym, dopóki jesteś w dziecku, nie masz sprawczości, nie decydujesz o swoim życiu, tylko jesteś jak chorągiewka. Tracisz szacunek do siebie i tracisz bezcenny czas, bezcenny czas swojego życia. Ten dzień i tak minie. Co małego zrobisz dzisiaj, żeby zareagować może bardziej po dorosłemu, nawet jeżeli to trudne. Z tym Was zostawiam. Napiszcie, jak Wy to robicie, jak Wy to widzicie. Ile widzicie w sobie i innych zachowań dzieci. Myślę, że to będzie cenne dla innych też. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.